twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. You.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Wstaliśmy o siedemnastej trzydzieści. Mimo tego, że spaliśmy całą noc, przespaliśmy cały dzień, tam budziliśmy się kilka razy tylko, bo rosła gorączka, braliśmy leki i szliśmy spać znowu. No i wieczorem o tej siedemnastej trzydzieści pojechaliśmy do rodziców, tam wykąpaliśmy dzieci, bo stwierdziliśmy, że już jest za późno, żeby z powrotem tłuc się do domu, męczyć ich i tak dalej. Położyliśmy ich tam spać i tam zaczęła nam rosnąć gorączka. I tam jak zaczęliśmy sobie mierzyć, to zaczynało się trzydzieści dziewięć, za chwilę miałam czterdzieści i za chwilę miałam czterdzieści jeden. I gdyby po prostu, no już wcześniej miałam, wzięłam leki, więc te leki zaczynały działać i, i po tym czterdziestu jeden, jak następnym razem zmierzyłam, no to już było mniej, no to byśmy chyba już jechali na szpital po prostu. No, no mówię, dramat, dramat. Nie przypominam sobie, żebym była tak chora w ogóle w moim życiu. Pewnie jako dziecko byłam, ale no mówię, nie przypominam sobie. A w dorosłym życiu na pewno nie byłam nigdy tak chora. No, no ale to tyle z takich y, wydarzeń y, z przeszłości. Mam nadzieję, że kolejny film znowu nie będę wam y, rozpoczynać tym, że właśnie byliśmy chorzy i wyzdrowieliśmy po raz już nawet nie wiem który, już tego nawet przestałam liczyć. Um, e, ale dzisiaj, dzisiaj idziemy do laryngologa z Remigiuszem, także jest po ósmej, jesteśmy już gotowi, jedziemy do rodziców, zostawimy jedno dziecko, zostawimy Ruperta, a z Remciem pojedziemy do lekarza. Z racji tej choroby jedna taka pozytywna rzecz wyniknęła, ponieważ rodzice się trochę bali bliźniaków, bali się ich kłaść na drzemkę, bali się tak z nimi zostać zupełnie sami, zazwyczaj opiekowali się nimi, jak my byliśmy w pobliżu, no a tutaj jakby <laughs> zostali rzuceni na głęboką wodę i byli zmuszeni zajmować się nimi sami. No ale jakby ogarnęli, zobaczyli, że to wcale nie jest takie trudne, że oni są teraz słodcy, uroczy, tak naprawdę sami się sobą zajmują, więc dużo nie wymagają od osoby opiekującej. No i właśnie dzięki temu teraz nie będziemy się tłuc z dwójką dzieci do laryngologa, bo tylko Remek idzie, e, tylko idziemy właśnie z jednym dzieckiem, także dziadkowie doświadczą, jak to jest mieć e, jednego bliźniaka i my doświadczymy, jak to jest mieć jedno dziecko u lekarza, bo jeszcze tak nigdy nie było, to pierwszy raz. No i co? Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć właśnie, tak jak widzieliście tytuł, nasze dzieci nie mówią. To nie jest tak, że nie mówią totalnie nic. Zdarza im się powiedzieć tata. To jest słowo, które mówią świadomie, które mówią dość regura...
To jest słowo, które mówią świadomie, które mówią dość le-
Regu...
re- regularnie.
Źle się świetnie poszło.
Tak.
Polecam się.
E, ale nie używają mowy do komunikacji. Jeżeli wstają rano, nie wołają nas, tylko płaczą. Jeżeli coś chcą, to mówią e, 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 a. I tyle. E i A. To jest jedyna samogłoska, której używają.
<laughs> Jeszcze...
No <laughs> właśnie.
Prawda, Remuś?
E, gaworzą, mówią ba, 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 ale nie używają tego e, o.
Jeszcze mama też mówią.
E, czasem się zdarzy mam, ale naprawdę rzadko. Naprawdę to jest y, sporadycznie.
Z tyłu mówi mama. Z tyłu mówi mama.
No powtarzę teraz po mnie oczywiście.
A czy jedziemy do dziadzi, Remuś?
Do dziadzi.
Dziadzia?
Dziadzia? Dzia.
Gdzie?
No, w każdym razie naprawdę e, no mamy stwierdzone, chodzimy do neurologopedy, e, byliśmy u innych specjalistów, mamy stwierdzony opóźniony rozwój mowy. To nie jest tak, że myśmy to sobie wymyślili. Oni mają dwa lata i
Nie mają dwóch lat. Jakby co?
w lipcu mają dwa lata, no i na ten etap powinni mówić o wiele więcej, powinni powoli zaczynać składać proste zdania na zasadzie mama am, mama pa, baba pa i tak dalej. Nie ma czegoś takiego, są pojedyncze sylaby i naprawdę pojedyncze. I to też to, co widzicie teraz, to jest efekt naszej pracy, naszych ćwiczeń, tego, że chodzimy do, do neurologopedy od jakiegoś czasu, kiedy wykonu- że wykonujemy ćwiczenia, bo jak zapisywałam ich do neurologopedy, to nie było nawet tata, mama, nie było nic, więc to i tak jest naprawdę duży progres. No i dzisiaj zobaczymy, co powie laryngolog, ponieważ Remek śpi z otwartą buzią, chodzi z otwartą buzią. Wydaje nam się, że ma też właśnie jakiś problem, jeżeli chodzi o budowę, właśnie jeżeli chodzi o nos, więc zobaczymy, co powie laryngolog, czy to też może być.
Znaczy jak ma katar po prostu.
Tak, jak ma katar, a ma katar dość często, bo chodzi do żłobka, no to właśnie słychać różne tam niepokojące dźwięki, więc zobaczymy, co powie laryngolog. Chcemy jeszcze z nimi pójść na badanie słuchu, mimo tego, że mieli takie badanie słuchu um, po porodzie, tak jak wszystkie dzieci mają, e, z racji, że WOŚP sponsoruje to badanie, ale tak czy siak pójdziemy na to badanie słuchu jeszcze raz, żeby odhaczyć po prostu, czy, czy jest ok.
I to w przyszłym tygodniu mamy jakąś poradnię, tak?
Um, tak, i w przyszłym tygodniu idziemy do poradni psychologiczno-pedagogicznej, właśnie do neurologopedy. No, także <laughs> właśnie tyle, a w tym, e, dzisiaj w tym filmie chciałabym Wam pokazać ćwiczenia, jakie e, wykonujemy od pani neurologopedy, no i zobaczymy, e, co powie ten laryngolog. Jesteśmy, myślę, że jakieś w połowie drogi. No, także w pół do dziewiątej, od dziewiątej pan doktor otwiera gabinet i powiedział, żebyśmy przyszli między dziewiątą a czternastą. Więc zobaczymy, ile będziemy tam czekać. Pa, pa!
No, także zostaliśmy z jednym pojedynczym synkiem. Marcel poszedł kupić maseczki do Żabki, a syn się niecierpliwi. Już nie chcę siedzieć w tym aucie, mamo. Chcę wysiadać. O, moje biedne remcie. Już jesteśmy, synuś. Tatuś tylko kupi wodę do picia i maseczki. Oczywiście zapomnieliśmy maseczek teraz, jak nigdzie się ich nie nosi, tylko do lekarza. To właśnie tak jest.
To nie.
My head in the clouds, I don't know where we go. I feel like it's changed, love. I'm losing my mind, feeling that kind of love. I feel like a deep hole. Mm, you give me something that I can't give you here. Tell me what you're thinking. I need to know your feeling. If you crush on me, you need to know my story. But don't get too close to me, cause I need my fantasy. Here I am, falling out, crashing down. And I feel like I don't need you. Here I am, falling out, deep inside. And I feel like I don't need
W międzyczasie dzieci były na drzemce i przyjechaliśmy teraz do parku. Byliśmy chwilę u dziadków. No i co, chciałam wam opowiedzieć o tym laryngologu, ale nie <laughs> wiem, czy, czy mi się uda. W sumie za dużo nie ma co opowiadać. Pan doktor się spóźnił godzinę. Później jeszcze czekaliśmy chyba godzinę na naszą wizytę. W trakcie wizyty nie stwierdził nic, zajrzał mu do gardła i do uszu. Powiedział, że wcale nie oddycha przez usta, mimo że no oddycha przez usta. Po prostu on powiedział, że teraz na niego patrzy i teraz nie oddycha przez usta. Okej. Okay. Zlecił badanie słuchu. On na tym badaniu słuchu na samym początku się poruszył i e, zapłakał. Później zaczął się bawić zabawką, więc już większą część badania był spokojny. I to badanie wyszło źle i powiedział, że to dlatego, że płakał i się ruszał. No to skoro e, ruszanie się, płakanie było złe, to czemu nie powtórzyliśmy tego badania od początku, skoro dalszą część badania zniósł ok i jakbyśmy zrobili jeszcze raz, to byłoby ok. Więc tak naprawdę nic nie wiemy.
Kazał pójść zrobić badanie słuchu do poradni audiologicznej i przyjść do niego jeszcze raz po tym badaniu słuchu. Ale nie wiem, czy pójdziemy, czy pójdziemy po prostu do <laughs> innego laryngologa.
When we are fine, we see our sun shining. And on these good times, we know we had something. Don't feel the vibe when we're not floating. Ain't no good time when it's a darker sin. Mm, you give me something that I can't give you here. Tell me what you're thinking. I need to know your feeling. If you crush on me, you need to know my story. But don't get too close to me, cause I need my fantasy. Mm, you give me something that I can't give you here. Tell me what you're thinking. I need to know your feeling. If you crush on me, you need to know my story. But don't get too close to me, cause I need my fantasy. Here I am, falling down, crashing down. And I feel like I don't need you. Here I am, falling down, deep inside. And I feel like I don't need you.
Okej, jesteśmy w domu. Dzisiaj jest maksymalnie gorąco, jest dwadzieścia pięć stopni, e, także no trochę nas już <laughs> zagrzało na dworze, ale w domu jest duszno i nieprzyjemnie, także w sumie nie wiem, gdzie lepiej. Postaram się Wam pokazać te zabawy logopedyczne z dziećmi, a to, co mi się nie uda, to pokażę Wam, jak zasną. Ale spróbujemy. Chodź, Lupuś. Do pierwszej zabawy używamy naszej zabawki. E, I chodzi o to, żeby po prostu um, wydawać e, samogłoski za każdym razem i oni po prostu później, wykonując tą zabawę, te samogłoski powtarzają. Więc przy tej zabawce zawsze robimy uuu, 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 uuu. Widzicie, Remek y, ustawił usta i czeka, aż ja to powiem. Uuu. I spróbujmy jeszcze raz.
Uuu.
Rupert wydaje w kuchni dźwięki.
Teraz ty. Uuu. Uuu. No i to jest zabawa z U. A to syn na plecach. Okej, druga zabawa to <laughs> inspirowane piaskownicą. Dzisiaj już mogliście zaobserwować. Więc bierzemy kosteczkę, stawiamy. O, już Remuś leci. Ba, ba, ba! Stawiamy i robimy ba, ba, ba! I to się udało. To się udało Wam pokazać. Chodzi o to, żeby konkretna zabawa, konkretny ruch i konkretna zabawka kojarzyła się z daną samogłoską, z daną sylabą. Ba, ba, ba! Ba, ba, ba! Udało się. W to się akurat bawimy w wannie, więc przyniosłam nasze zabawki z wanny. Robimy a, a. Pokaż coś. A. O, widzicie? To też nam się udaje. A! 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 I tak wyglądają zabawy logopedyczne, że konkretna zabawka, konkretny ruch i konkretna sylaba. Nie ma, że do tej krzyczymy wszystkie samogłoski czy wszystkie sylaby. Nie, to jest tylko a, a. I do tego krzyczą a. Chciałam Wam pokazać masaż, zobaczymy, czy nam to wyjdzie. My to robimy zawsze po kąpieli w łazience. Więc yy, mamy kilka takich ruchów. Dziecko nie jest zadowolone, więc nie będzie nagrania. Więc robimy tak.
Remek! Rupert tam właśnie poszedł nawalać lustrem. Dziecko mi odjeżdża. Więc tak, robimy pierożka. Pierożka. Robimy wąsy. Wąsy. Uśmiech. I robimy jeszcze jeden ruch, ale to Wam pokażę po prostu na sobie, bo jak słyszycie, warunków tutaj nie ma. Okej, dzieci są w żłobku, jest już kolejny dzień e, i chciałabym Wam pokazać te ćwiczenia logopedyczne, które no niekoniecznie udało mi się pokazać na moich bąbelkach. E, po kąpieli to wygląda zupełnie inaczej. E, tutaj po prostu byli w szale zabawy, e, no i nie chcieli leżeć sobie tutaj jeszcze, e, mieć masaże. Po kąpieli bawimy się razem, oni też podchodzą, e, robią nam te masaże. E, no w ogóle po kąpieli pozwalają sobie więcej zrobić niż tak na co dzień. Gdybym chciała im obciąć paznokcie tak w ciągu dnia, myślę, że by się to kompletnie nie udało. A po kąpieli jak najbardziej siada mi na kolanach, daje mi rączkę, obcinamy, także no po kąpieli pielęgnacja jest ok, <laughs> a tak na co dzień są ważniejsze sprawy do roboty. E, więc tak, na filmie wcześniej źle powiedziałam, bo powiedziałam pierożek na ten ruch. E, nie, pierożek to jest ten ruch, który Wam nie pokazałam, nie udało mi się go pokazać, więc zaczynamy od właśnie czegoś takiego. Tak tutaj rozluźniamy, później robimy wąsy, tak, o, później uśmiech, tak, i później robimy pierożek, czyli bierzemy i robimy taki, jak ugniata się pierożek, ten brzeg <laughs> pieroga po prostu, tak, o, ugniatamy. I to jest masaż, który wykonujemy codziennie wieczorem. Oczywiście to nie jest po jednym ruchu. Najpierw właśnie robimy ten ruch, później robimy ten. Nie jest to jakąś określoną ilość razy, na przykład przez minutę, przez dwie minuty, pięć powtórzeń i tak dalej. Po prostu ważna jest regularność, więc robimy ten masaż codziennie wieczorem. I zauważyłam no chociażby taką różnicę w myciu zębów, że zanim w ogóle zaczęliśmy wykonywać te masaże, zanim właśnie zaczęliśmy wieczorem ćwiczyć z nimi. <clears throat> I zauważyłam chociażby taką różnicę w myciu zębów, że po tych masażach, bo zanim zaczęliśmy wykonywać, to zęby zawsze oni zaciśnięte szczęki i po prostu tylko myło się tu z wierzchu, a po pierwszym już masażu on otworzył buzię i mogłam spokojnie sobie umyć zęby. To też nie wyobrażajcie sobie, że to mycie zębów jest takie, że <laughs> on siedzi z otwartą buzią i czeka. Co prawda, jak widzi szczoteczkę, to otwiera buzię, ale to jest tylko pierwsze kilka sekund, później już się denerwuje, chce ją zabrać, chce myć sam i takie różne rzeczy, ale widzę po prostu różnicę w tym napięciu, że ewidentnie było wzmożone napięcie tutaj w obrębie jamy ustnej, a po tych masażach ono właśnie się wszystko rozluźnia. No i sami widzimy po naszych dzieciach, że nie było kompletnie nic, a teraz wymsknie im się tata, baba, nie na babcię, ale na babkę, na przykład jak robimy tą babkę, to jest ba, ba, ba! Wykonujemy te wszystkie ćwiczenia z zabawkami i oni też no, ćwiczą, czasem się uda, że powtórzą, a czasem po prostu bawią się z nami i czekają, aż my będziemy powtarzać. Także naprawdę widzę, że jest progres. Czy duży, czy nieduży, nie jest to na pewno spektakularne, że, bo my tak naprawdę w grudniu byliśmy u neurologopedy, mamy maj, więc to już jest pięć miesięcy. I to nie jest tak, że no, na, zaczęli mówić. Nadal mamy opóźniony rozwój mowy, e, nadal jest jeszcze kilka miejsc, które chcemy zaliczyć. Też wcześniej powiedziałam Wam, że my w następnym tygodniu idziemy do poradni psychologiczno-pedagogicznej, w następnym miesiącu idziemy. Tam przejęzyczenie e, bodajże dwudziestego ósmego czerwca. Tam będzie neurologopeda, będziemy mieć też spotkanie z psychologiem. E, nie wiem dokładnie, jak będzie wyglądać taka wizyta, ale no, to wszystko Wam opowiem. Jeszcze w międzyczasie chcę zrobić im badanie słuchu, bo tak jak już wspominałam, mieli tylko to, które jest po porodzie w szpitalu, e, więc pójdziemy jeszcze do audiologa, zrobimy badanie słuchu. Um, e, I nie wiem, czy umawiać się do innego laryngologa. Nie wiem też jeszcze, co z wędzidełkiem, bo Remuś ma ewidentnie skrócone wędzidełko i wiem, że to wędzidełko e, trzeba podciąć, a u neurologopedy, u której ostatnio byliśmy, a od neurologopedy, której ostatnio byliśmy, dostałam informację, no, że na razie nie, bo masaże będą dla niego traumą. No tylko, że e, im dłużej to wędzidełko skrócone jest, tym bardziej on sobie wytwarza różne mechanizmy adaptacyjne, uczy się wymawiać, nauczy się kiedyś wymawiać głoski w nieprawidłowy sposób i jeżeli my podciemy, podetniemy to wędzidełko, jak będzie miał pięć lat, no to nagle nie zacznie używać języka w prawidłowy sposób, no tylko będzie nadal używał go w taki, jaki używa do tej pory. Więc będzie no, nadal trzeba z nim ćwiczyć, żeby te wszystkie nieprawidłowe mechanizmy odwrócić i żeby wymawiał prawidłowo, bo prawdopodobnie no, będzie miał problem z niektórymi głoskami, będzie mówił niewyraźnie, być może będzie seplenił.
Ale to nie jest mm, jakby problem, e, może nie na dziś, ale chodzi mi o to, że to nie jest problem z opóźnionym rozwojem mowy, bo skrócone wędzidełko powoduje niewyraźną mowę, właśnie e, nieprawidłowe ułożenie języka, więc też nieprawidłowe wypowiadanie niektórych głosek, a nie brak tych głosek. Więc jakby wędzidełko swoją drogą, e, a tutaj jakby dalej, <laughs> dalej e, drążymy w kierunku tego opóźnionego rozwoju mowy, ale mm, chciałabym Wam od razu też powiedzieć, że to nie jest tak, że no, że to jest jakiś dramat i w ogóle oni nie mówią, koniec świata. Nie, ja wiem, że to są wcześniaki, ja wiem, że to są bliźniaki, że oni między sobą dogadują się doskonale, z nami się dogadują doskonale, z paniami w żłobku dogadują się doskonale i oni nie mają motywacji, żeby mówić. Gdyby, e, gdyby to było pojedyncze dziecko może, e, może właśnie to, że ten brat wszystko rozumie i, i doskonale można się z nim porozumieć, sprawia to, przecież to nie od dziś wiadomo, że bliźniaki mają własny język, że ze sobą rozmawiają, więc moje dzieci nawet nie tyle język, co własne gesty mają. Tutaj Wam pokażę, e, bo ostatnio jakoś są takie... E, aż chłoną wszystkie tańce i pokazywaliśmy im taniec y, Aram Zam Zam. Wiecie to, że najpierw się stuka, kręci się i tutaj się e, tak rękami do góry podnosi i Baby Shark, czyli to z tym paluszkiem. I oni teraz, jak chcą, żeby im włączyć muzykę, to pokazują ten taniec. Pokażę Wam właśnie nagranie.
To był Baby Shark?
To był Baby Shark, czy to było Aram Zam Zam?
Aram Zam Zam.
Także oni po prostu, jeżeli chodzi o komunikację, no to tutaj nie ma żadnego problemu, tylko po prostu nie używają do tego mowy. I ja bym chciała odhaczyć wszystkie ptaszki, żeby mieć pewność, że na pewno e, to nie jest żaden problem rozwojowy, tylko po prostu nie mają motywacji, żeby zacząć mówić. Ale to na pewno będę Was jeszcze na bieżąco informować. Na razie wygląda to tak. Dzięki, że byliście dzisiaj z nami i do zobaczenia bardzo niedługo. Cześć! Ja tylko przypominam, drugiego czerwca, dziesiąta, live z Ulą, kiedy do logopedy. Wszystkie linki w opisie.